Moje drogie strzelce, dla Was odrębny film tygodniowy, dlatego że jak się okazało, a doszłam do tego robiąc czasówkę, w tym czytaniu dla wszystkich znaków po prostu no, przeoczyłam z jakiegoś powodu. Ja bym w tym nie, wasz znak, ja bym w tym nie, upatrowa-, nie upatrywała, słuchajcie, jakichś strasznych historii. Od razu powiem osobom, które są jakby trochę wrażliwe w odczytywaniu różnych sygnałów, po prostu zwracajcie uwagę w przyszłym tygodniu, słuchajcie, żeby wam właśnie coś nie umknęło, coś nie, coś, żeby wam jakby nie, żeby was nie ominęła jakaś historia w takim znaczeniu. No, sprawdzajcie sobie na przykład folder, e, spam w waszych mailach, prawda? To, to, to mam na myśli. Więc spokojnie, jak widzicie, wszystko uda się naprawić, więc też e, pełen, pełen luz, bardzo proszę. No i zobaczymy, co karty sugerują dla Was e, na przyszły tydzień. Decyzja. Mhm. Drogi strzelcu, będziesz podejmował decyzję albo podjąłeś decyzję i jest to o tyle istotna y, historia, że ona nam się tu pokazała w kartach, więc to nie jest decyzja na zasadzie, jakie mleko kupić, ile procent tłuszczu i tak dalej. Raczej powiedziałabym coś bardziej y, dla Was istotnego, więc zobaczmy. E, strasznie się zestresowało, albo dużo, może inaczej, dużo myślałeś o tej, e, o tej sprawie. Dużo i nie jesteś pewny, czy to jest dobra decyzja. Bo nie jesteś pewny, czy ta decyzja, którą podejmujesz lub podejmiesz, czy ona przyniesie ci, drogi strzelcu, e, takie rozstrzygnięcie, którego pragniesz, czy nie spowoduje mm, pewnego rodzaju zamieszania bądź galimatiasu w twoim życiu. Um, hmm, no zaraz wam powiem. Dobrze wszystko będzie, w sensie skończy się, pełna jasność sytuacji będzie i wszystko skończy się absolutnie jakby w porządku. Od razu powiem, na spodzie dziesiątka monet, ale chodzi o to, że ta decyzja, em, którą planujesz podjąć bądź podjąłeś, e, wiązała się z pewnego rodzaju analizą sytuacji i w moim odczuciu sęk w tym, że nie widzisz jasno, czy to, co, na co się zdecydowałeś, przyniesie ci takie rozstrzygnięcie, jakiego pragniesz. Natomiast nie widzisz, że na ten moment, nie widzisz, że ta decyzja doprowadza cię do zwycięstwa. Okej? Nie widzisz, że ta decyzja doprowadza cię do satysfakcji, do uznania, do rozpoznania, do zwycięstwa. E, prze, jakby przynosi ci jakieś nowe możliwości, nową prawdę, e, coś nowego, jakąś jasność sytuacji. Okay? I być może dlatego, że teraz tego nie widzisz, to jest to dla ciebie trochę, powiedziałabym, za dużo albo właśnie stresujące, natomiast karty pokazały, że ukrytą, ukrytym aspektem, takim, którego teraz nie dostrzegasz, jest twoje własne zwycięstwo, nowe podejście do spraw, nowa prawda lub w ogóle prawda, poukładanie pewnych historii, zorganizowanie pewnych historii i na spodzie dziesiątka monet. Więc spokojnie, moje drogie strzelce, spokojnie.
Ponieważ, tak jak wspomniałam, tu może być ten moment, w którym strzelec siedzi, o mój Boże, jaka to jest zmiana, to dla mnie za duża zmiana. Nie wiem, dokąd mnie to doprowadzi, to jest za duże ryzyko. Ale z jakiegoś powodu ta zmiana się pokazuje jako istotna, a ta decyzja pokazuje się jako istotna w Twoim życiu. E, natomiast e, sęk w tym, że tak jak wspomniałam, nie masz zaufania do tej sytuacji o tyle, że Twoim zdaniem to trudno Ci zobaczyć te mocne strony na ten moment. A za tym idzie zwycięstwo, za tą Twoją decyzją bardzo przemyślaną, też być może odnośnie całkowitej zmiany jakiegoś aspektu w Twoim życiu, całkowitego odcięcia się od kogoś, czegoś, idzie zwycięstwo. Bo tu jest też strzelec, który sobie być może przemyślał pewną historię e, odnośnie sytuacji, w której się znajdujesz, gdzie ktoś od czasu do czasu, wiesz, jakby burzy twój spokój albo powoduje, że czujesz, że po prostu no ewidentnie wszystko jakby kolibie się, tak? Tak nie może być dłużej. Musimy coś zmienić, zorganizować, przeorganizować, usystematyzować, unormować, więc ta decyzja, którą podejmiesz, ona jest przemyślana przez ciebie. Dlaczego? Dlatego, że nie chcesz więcej w tej sytuacji konkretnej przechodzić przez jakieś stresogenne wydarzenia. I to prowadzi do zwycięstwa. Także tyle dla Was. Dziękuję Wam bardzo. Ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Dobrego tygodnia.